Jeśli ty też chcesz przeżyć magiczną noc w muzeum, to nie ma nic prostszego. Widzimy się 13 maja w najbliższą sobotę od godziny 18 w Otrębusach. Jeśli nie będziesz z nami na miejscu, oglądaj w internecie od 20:30. Zaczynamy transmisję na żywo i czeka Was całe mnóstwo naprawdę niezwykłych atrakcji i zupełnie niezwykłych gości. Otrębusy w sobotę czekają na Was. Co? Co mówisz? Co za historia. Widzielibyście więcej, ale muszę wam powiedzieć, że Robert po prostu siedział i nie dojechał tutaj.
Ale dzisiaj będzie odcinek za to.
<laughs> Swoją drogą będzie dzięki temu odcinek za to. Dobra, bo tak naprawdę robimy przygotowania do Nocy Muzeów i tak naprawdę... Masz rację, rzeczywiście, że nagrałem na telefon parę rzeczy, więc jak nagrałem, no słuchajcie, Andrzej ma rację, to zróbmy w ten sposób. To ja teraz zobaczycie nagrania z materiału, bo przygotowujemy się pod Noc Muzeów, czyli pod jutrzejszy dzień. A to nie było takie łatwe. Poczekaj, bo Transit dostanie strzała. Ty nie nagrywaj telefonem, Artur. <laughs> Tylko tu trzeba odstawić Artura. Dobra.
Musisz najpierw dupę postawić, a to się narzuci, nie?
Dobra, nastąpi właśnie sytuacja, która jest chwilą bardzo historyczną, bo ta brama była od zawsze. Artur, płaczesz?
Zawsze płaczę.
Artur jest wzruszony. Naprawdę. Ona jest na pierwszych zdjęciach, 90 rok.
Więc naprawdę jest... Dzieje się. Możesz od razu pociągnąć całość. Przynajmniej do Rudego będzie dostęp. Nie poddaję się płot. Kolejną rzeczą, którą przygotowujemy i którą zobaczycie już jutro, to jest ekipa niezastąpiona MX Nowicki. Ale wy też również będziecie mogli być częścią tej ekipy. To nie chodzi o to, że możecie przyjść i sobie pogadać z ekipą MX Nowicki, ale tak naprawdę
Możecie działać, możecie polerować.
ale no właśnie, bo zrobimy taką akcję troszkę na żywo, nie? Taką akcję na żywo, w której z jednej strony ty masz absolutną specjalizację w szkoleniach, więc może zrobisz takie szkolenia dla wszystkich.
Tak jest. Tak. To będzie aktywny dzień, aktywna noc muzeów. No, obiekt piękny, obiekt, tak mogę powiedzieć.
<laughs> Tak!
No, dałeś nam wyzwanie, Patryk, jak zwykle.
Słuchajcie, bo jak wiecie, z tego autobusu londyńskiego i sprzedawane są bilety do muzeum, tam jest taki mały sklepik i tak dalej. On stoi już tutaj wiele lat, czerwony kolor, no wiesz, jakby sam chyba najlepiej o tym wiesz, jak jest bardzo wymagający.
No, oczywiście, jeszcze stare lakiery akrylowe, nitro przypuszczam. No,
To chyba był nitro, wiesz, tak mi się wydaje. One były malowane jak płot, czyli raz do roku, wiesz, te autobusy w Londynie.
sam zastanawiam się, jak wam to pójdzie. Powtarzam, jak wam to pójdzie.
<laughs> Ale pod okiem mistrza.
Pod okiem mistrza, a nawet mistrzów.
Ale w razie czego będziesz ratował.
Będziemy ratować całą ekipą.
Dokładnie. Więc słuchajcie, cała ekipa MX Nowicki pojawia się na Nocy Muzeów, przyjeżdża ze swoim sprzętem, z produktami, ze wszystkim po kolei i na żywo będą działali przy tym autobusie, tak żebyście wy też, jeżeli będziecie mieli na to ochotę, wziąć, dotknąć, sprawdzić. Jeżeli przepalicie tą farbę, trudno, nic się nie stanie, jakby nic się nie wydarzy. Właśnie dlatego <laughs> też robimy to na tym autobusie i robimy to w taki sposób, żeby to był trochę taki poligon doświadczalny, nie?
Oczywiście i zrobimy, będą różne stopnie jakby zaawansowania, więc będziecie mogli podziałać ręcznie i maszynowo. Być może ktoś właśnie po raz pierwszy złapie maszynę, żeby coś z tym zrobić.
A potem będziecie mogli przyjść i powiedzieć, tak, tak, ja polerowałem ten autobus.
Ten tam, w Otrębusach.
<laughs> Ten w Otrębusach. No, więc to jest jedna z kolejnych rzeczy, które zobaczycie już jutro, a właściwie weźmiecie w tym udział. Dobra, to teraz tak, już żeby iść wam po kolei, żeby nie było coś, co z czym, żeby tam nie psuć.
Tego harmonogramu, ja jestem dzisiaj już zakręcony, bo dzisiaj cały dzień na tej koparce. To już wam mówię, co jeszcze będziemy mieli, bo powiedziałem wam o Nowiku. Ale jeszcze oprócz tego będziemy mieli przede wszystkim dużą transmisję na żywo. Bo mówiłem o tym właściwie od prawie roku mówimy w przypadku Forda GPW dla muzeum, że fajnie, kiedy go po raz pierwszy zaprezentować w Muzeum w Otrębusach właśnie podczas Noc Muzeum. To jakby projekt, który przecież powstaje stricte pod muzeum. Jest dzisiaj, kiedy to nagrywamy, jest dzisiaj środa. Jest dzisiaj środa i zobaczcie, na jakim etapie dzisiaj wygląda ten samochód.
Powiem Wam, że ostatni tydzień był mega, mega szalony, dlatego że dzisiaj nagrywamy to w środę dla Was wieczorem, a jeszcze wczoraj rano na przykład nie mieliśmy błotników. Mieliśmy kilka po prostu osobnych kawałków blachy i nie każdy z nich był <laughs> odpowiednio wyprofilowany. Na szczęście oba te błotniki zdążyliśmy z Rafałem wykonać. Rafał zrobił stronę pasażera, ja zrobiłem stronę kierowcy i będzie to działać.
Więc to, czy zdąży Adam Carrington, jest niewiadomym. Tam prace trwają 24 godziny na dobę, tu trwają 24 godziny na dobę. Ale dla wszystkich tych, którzy nie będą mogli być z nami na miejscu tu, będzie transmisja live, która startuje o godzinie 20:30. Transmisję wymyśliliśmy, zobaczymy, słuchajcie, to jest tak, musimy się umówić, że takie słowo powiedziane jest takim słowem, którym są to nasze plany, a nie to, co zrobimy, dobra? Bo na pewno będziemy chcieli zrobić takie studio, w którym jesteśmy, w którym przychodzą nasi goście, w którym rozmawiamy również z wami, uczestnikami tej Nocy Muzeów. I tam mamy, wśród naszych gości oczywiście jest cała ekipa, która jest ekipą z tego kanału. Będzie Piotrek od Mercedesów, będzie ekipa Apkarowa, będzie ekipa z MBL-u od Lambo. Widzieliście już Nowika, więc jakby ci wszyscy będą. Oprócz tego dojedzie do nas Adam Klimek, który jest jak takim przyjacielem tego miejsca. Przyjedzie do nas Adam Kornacki, który jest przyjacielem tego miejsca. Adam chyba dojedzie, a Robert, nie mówiłem ci, Adam dojedzie o 23, bo będzie leciał z trasy, więc będzie, znaczy tak podobno mniej więcej ma dojechać, ale może się uda wcześniej, bo go zaszantażowałem, że będę o nim opowiadał na live'ie bez niego, więc powiedział, że jeżeli tak, to postara się przyjechać wcześniej, bo nie chce do tego dopuścić. Więc napiszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie chcecie, bo to może być ciekawe. <laughs> Jak ja tylko mówię, to tu jest tylko moja prawda wtedy. A ona bywa inna.
Prawda? <laughs> Dobra, chodźcie. I teraz tak, jeszcze jedna rzecz. Umówiliśmy się, że Noc Muzeów to jest noc, w której pokazujemy wam coś jeszcze więcej, więc mamy tak, premierę Forda GPW. Chodź do światła, bo pewnie już teraz nic nie widać. Więc wychodzimy do światła. Mamy premierę Forda GPW, czyli czwartkowej serii, właściwie prapremierę i po raz pierwszy będzie można go zobaczyć. Będzie pokazane samochody z projektów, bo będzie Ferrari w cenie Skody, będzie polskie Porsche, ale oczywiście nimi nie będzie można pojeździć. Ale wymyśliłem inny pomysł. Namówiłem byłego kierowcę wyścigowego, który jest totalnie zakręconym facetem motoryzacyjnie. Jest gościem, który zdobył mnóstwo tytułów mistrzowskich i jednym z najbardziej utalentowanych kierowców wyścigowych naszego kraju bez wątpienia. Mistrz i król Ośki, Rafał Rulski. Poznacie, pokochacie go, bo jest tam milion myśli w głowie, w jednej głowie, która świeci, oczy się świecą i nam opowie, jak zaczynają się opowieści wyścigowe. A to jest gość, który oprócz tego buduje dzisiaj to całe swoje doświadczenie wyścigowe przerzucił na budowanie prawdziwych symulatorów. Nie gier komputerowych, ale najprawdziwszych symulatorów wyścigowych albo symulatorów rajdowych, w zależności od wersji, która będzie. Te symulatory nie należą do najtańszych, bo to jest mniej więcej około 100 tysięcy złotych, ale się sprzedają również w Polsce, klienci są na tego typu rzeczy. Więc tak czy siak namówiłem Rafała, żeby przywiózł jeden z takich symulatorów, żebyśmy rozstawili, żeby można było też wejść i poczuć się, jak to jest w tym klasycznym Porsche na odcinku rajdowym. Może takie Porsche rajdowe i rajd polski z lat, nie wiem, dzisiejszych chociażby, ale za kierownicą klasyka. To są symulatory, które, żebyś dla tych, którzy grają, to doskonale o tym wiedzą, ale fizyka tam jest dokładnie taka, jak myślicie o symulatorach lotniczych, że piloci ćwiczą na symulatorach lotniczych w większości, a nie latają w powietrzu, więc to nie są gry komputerowe, to są symulatory. Tam czujesz zawieszenie, czujesz amortyzator, czujesz tam w ogóle jakby czujesz. Więc każdy z was będzie miał szansę również, znaczy nie wiem, czy każdy, bo symulator jest jeden, a poza tym będzie Rafał, który będzie stał z boku, więc w ogóle to też fajna historia, żebyście z nim pogadali i zapytali się o sposób jeżdżenia, o pomoc w jakichś takich pomysłach motoryzacyjnych, bo ten gość zrobi dla nas wyjątek i będzie też na tym miejscu i przyjedzie i będzie opowiadał. Co jeszcze? Jeżeli ktoś nie ma Classic Auto z muzeum, to będzie też miejsce, gdzie będzie można kupić. Będzie jakaś strefa cateringowa, którą Postaramy się uruchomić, ale jeszcze tego na razie w tym momencie nie mamy, kiedy to nagrywamy. No i tam będzie ta scena, na której będziemy robili takie może troszkę Top Gearowe, znaczy tak nam się wymyśliło, że to będzie takie troszkę Top Gearowe, takie studio, a jak wyjdzie, tak wyjdzie, ale uwierzcie mi, że ekipa ludzi, którzy pracują na tym, jest dość duża i naprawdę bardzo zaangażowana, więc przyjeżdżajcie po prostu, ale się nagadałem, ale przyjeżdżajcie, tutaj troszkę przestrzeni zrobimy, robimy parkingi. A, i jeszcze jeden bardzo ważny komunikat. Parkingi. Parking przed muzeum nie jest duży, tak jak widzieliście, my robimy, przebudowujemy go, żeby był jeszcze większy, ale na pewno wszyscy się nie zmieszczą. Parkowanie przy drodze bywa bardzo różne, dlatego uruchamiamy linię autobusową i dosłownie 500 metrów od muzeum będzie jeden duży parking, w prawo 500 metrów od muzeum w lewo będzie drugi duży parking i będzie jeździł autobus prawdopodobnie angielski, który będzie jeździł cały czas i będzie przywoził, zwoził, przywoził, zwoził i na takiej linii all the time, na której będziecie mogli zaparkować. Więc na pewno przy muzeum po prawej stronie jest już zorganizowana strefa parkingowa przy zakładach dookoła i większe parkingi, które są po 500 metrów w jedną i po 500 metrów w drugą. Mam nadzieję, że ten po 500 metrów w drugą będzie, bo na razie jest tamten jeden. A, jest jeszcze parking jeden. Ale nie wiem, czy to zadziała. Przy okazji jeszcze jedna rzecz. Rzecz na samym końcu, która została nagrana chyba z 2 tygodnie temu, tak? Czy tydzień? Tydzień czy 2 tygodnie temu.
Dwa.
Czyli nasz konkurs zegarkowy Tag Heuer Carrera, bo on się skończył, miał swojego finalistę. Poznajcie człowieka, który był szczęśliwym zwycięzcą tego konkursu. And the winner is... No, gratuluję.
Dziękuję.
Proszę.
Moje gratulacje.
Słuchaj, a bo czekaj, o, tak, no wiesz, Roner też jest, był jury, wiesz, jakby w komisji. Powiedz mi jedną rzecz, bo napisałeś w tym, że masz pomysł na robienie tych zdjęć i na to, żeby to się tam zadziało, żeby to nie było tylko tak. No, to ten pomysł podtrzymujesz.
Oczywiście, no. Pomysł był przemyślany, to nie było tak, żeby wygrać. No. Znaczy ogólnie pomyślałem sobie, że czas już skończyć jeździć przysłowiową Skodą firmową i pojeździć czymś fajniejszym, no życie jest za krótkie.
Ale fajnie jest, znaczy wiesz co jakby tak naprawdę dla nas było takie najfajniejsze w tym wszystkim, to że jakby Może to ci dać inspirację do kolejnego działania. Czy się uda, czy się nie uda, jakby to jest nieważne, ale jakby ty powiedziałeś, ok, to jak to zrobię, to ja spróbuję i będę to robił. Więc mamy dla ciebie, tu masz Maćka, który jest zegarmistrzem nad zegarmistrze i mistrze i to ty go serwisowałeś, tak?
Tak, jest po przeglądzie wyczyszczony, nasparowany, zrobione wszystko od początku do końca.
No dawaj, no otwórz mu, no pokaż, no zobacz jak się...
No ja, chwila napięcia, <laughs> chwila napięcia.
<laughs> Maciek w ogóle naprawdę jest taką osobą, jeżeli chodzi, wiesz, o te wszystkie...
Piękna wygrana, piękny prezent, gratuluję.
No, trzymaj, no to słuchaj, numerki masz tutaj, bo jeszcze sprawdzaliśmy przed chwilą, masz tu książkę, zobacz do niego, całą.
Karta gwarancyjna, instrukcja obsługi.
O, i one są wszystkie...
Instrukcja obsługi to nie dla Polaka.
<laughs> Tak.
Prawdziwy Polak instrukcji nie czyta, tak?
No jest piękny.
Czytasz instrukcję obsługi?
Nigdy w życiu.
Ja też nie czytam instrukcji obsługi, bo uważam, że jest dla ludzi, którzy nie mają fantazji.
Też prawda, to jest... tak.
No bardzo dziękuję, jest piękny i na pewno się będzie prezentował.
Przymierz od razu, załóż.
No śliczne jest. Jak teraz będziesz wracał na motocyklu, to akurat będzie idealne, bo przyjechał do nas z Krakowa na moto.
Fajnie, że jest
O Maciek, musimy chyba wyregulować od razu bransoletę.
Tak, od razu chyba wyregulujemy bransoletę, pasek.
chude nadgarstki.
Ale super jest, super wygląda. No dobra, to powiedz teraz tak, szybki, szybki strzał. Gdzie otwierasz swój profil ze zdjęciami w 911 różnych samochodów?
Znaczy, muszę założyć Instagrama, bo jeszcze nie mam.
Dobra.
Nie byłem do tej pory medialny w żaden sposób.
No ale tutaj wiesz, jakby rzekło się słowo, więc
Założę na Instagram, wyślę wam na maila. Czy ewentualnie wrzucicie gdzieś tam.
i robimy w ten sposób. To musisz to zrobić w miarę szybko, bo w opisie wrzucimy jego Instagrama, więc go tam obserwujcie, tak? Czyli przygody, tak Hojera, motoryzacyjne kariery twoje, jako otwarcie twojej drogi poznawania motoryzacji.
Mhm.
Tak?
Zaczęte.
No dzisiaj już wpadnie pierwszy, że tak powiem, pojazd, czyli motor.
No. Na przykład pierwszy motocykl. Ty na zewnątrz stoi najbardziej kontrowersyjny samochód, jaki jest dzisiaj ostatnich czasów BMW XM. Stoi tam na zewnątrz, widziałem jak podjeżdżałem, więc uff. Droga jest otwarta.
To jeszcze do takich, że tak powiem, lepszych egzemplarzy to jeszcze długa droga.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo również.
Gratulacje jeszcze raz. Miłego użytkowania.
Dziękuję. I mam nadzieję, że do zobaczenia na jakichś targach.
Ale jasne, że tak, no my będziemy obserwować twój profil, na który czekamy. Link znajdziecie na dole.
Praca na ręku czy w torbie?
Nie, go ubieram i spakuję się
To dopasujemy pasek.
To dopasujmy, no.
i...
Dopasujemy pasek.
A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie OC dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, 150 zł w ciągu 30 dni wróci na wasze konto.
<laughs> No dobra, to podsumowanie, na szybko. Jakie mamy atrakcje? Więc tak. Tutaj MX Nowicki. Przed chwilą napisał profesor Nakamichi, że chętnie przywiezie swój sprzęt pomiarowy i zrobimy stanowisko, gdzie każdy będzie mógł wjechać swoim samochodem i zmierzę mu profesjonalnie sprzęt nagłośnienia i przy okazji skonsultuję z nim, co się dzieje. Plus transmisję live i goście specjalni w transmisji live, którzy są w środku. Strefa wyścigowa Rulaka, czyli przejażdżka klasycznym Porsche po rajdzie polskim w mega profesjonalnym symulatorze za stówkę. Więc i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc uwierzcie mi, że będzie się naprawdę działo. Jutro od 18. Ups, sorry. <laughs>